Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Clash Royale i moi drodzy, jedno słowo. Wow, naprawdę wow, słuchajcie. Odkąd założyłem klan i dałem o tym znać w poprzednim odcinku, to on się zapełnił w 2 godziny od wrzucenia materiału. Tam było 2-3 godzinki. Jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ nie spodziewałem się, że to ma jakby aż takie przełożenie. W sensie, wiecie, ja mam pod wyświetleniami z Clash Royale średnio 700, 800, 1000 wyświetleń, coś w tym stylu i nie spodziewałem się, że wiecie, że klan się przepełni, że będzie 50 osób w chwilę. Naprawdę tego się nie spodziewałem. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. No i moi drodzy, dzisiaj sobie otworzymy dwa Silver Chesty, Giant Chesta, no i oczywiście chyba najważniejszą dla mnie w tym momencie skrzynkę mojego pierwszego Clan Chesta, 10 na 10. Udało nam się to zrobić w 2-3 dni. No moi drodzy, to jest moim zdaniem super, że wiecie, że udało mi się jakby stworzyć klan, który ma, tak jak widzicie, 21 tysięcy pucharków i tak naprawdę wszystkich tutaj was łączy ten fakt, że mnie oglądacie, tak? To jest coś, co jest dla mnie mega, mega super. I teraz tak, sporo osób mi pisało, wyrzuć tych słabszych, którzy mają mało pucharków, bo ja chcę dołączyć, a mam 3000 pucharków. Słuchajcie, nie, nie zrobię tak, ponieważ ten klan jest dla moich widzów. Czyli jeśli mnie oglądasz i grasz aktywnie, to chociażbyś miał 20 pucharków, 30, 40, nie wiem, 5, to ja cię nie wyrzucę. Nie wyrzucę cię, bo jesteś widzem i grasz aktywnie. To są dwa wymogi. Oczywiście, jeżeli ktoś ma mało pucharków i nie będzie grał aktywnie, to go wyrzucę. Tak samo, jeżeli ktoś będzie miał dużo pucharków i nie będzie grał aktywnie, to również go wyrzucę. Będzie to grało... Będzie to znaczy się działało na podobnym zasadzie, co ten klan będzie działał na podobnej zasadzie, co klan w Bloons Tower Defense Battles. Przynajmniej tak mniej więcej planuję to zrobić. Słuchajcie moi drodzy, jeszcze patrzcie, jaki kto miał wkład w skrzynkę. No tutaj Kacper ładnie, 125 koron, Troleczek 112 i Michał 96. Mega wyniki. Ja wstyd się przyznać, 11 zdobyłem, taki wstyd, weźcie, lider, nie? Lider. I moi drodzy, bardzo pozytywnie, bo tylko 5 osób nie zdobyło żadnej. To jest moim zdaniem bardzo pozytywny wynik, ponieważ w BTD Battles jest ten, no dużo więcej osób w ogóle nie gra. Takie mam wrażenie, że w ogóle nie zdobywa tych kluczyków. Także tam również będę, to będzie wymagało jakiejś tam mojej weryfikacji, kto tam dużo gra, kto mało. Tak samo tutaj, jeżeli ktoś, nie wiem, pierwszy tydzień nie zdobędzie żadnej korony, spoko. Drugi, no już może być gorzej. Trzeci, no to już prawdopodobnie go z klanu wyrzucę. Oczywiście będzie miał możliwość powrotu, jeżeli zwolnią się kolejne miejsca. Tak powiedziałem, że co tydzień jakby będę to sprawdzał. Nie jestem pewien, co ile tutaj jest ten clan chest, ponieważ tak jak wspomniałem, to będzie mój pierwszy clan chest, jaki otworzę. Także nie wiem, co ile jakby można je otwierać. W sumie od razu założyłem, że co tydzień, a być może można je otwierać ciutkę częściej. No ale mówię, jeżeli będę widział, po prostu, jeżeli będę widział, że ktoś nie gra, To go wyrzucę, ale też żeby ktoś się tam nie załamywał, jak go wyrzucę czy coś, ponieważ będzie miał możliwość powrotu, tak? Będzie miał możliwość powrotu, gdy tylko zwolnią się miejsca. A słuchajcie, zawsze jest tak, że ktoś przestanie w końcu prędzej czy później grać. Także miejsca prędzej czy później się zwolnią. Zaczynam, moi drodzy, od skrzynek, bo już się rozgadałem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie mi je zadawać w komentarzu. No Silver Chest tu nic ciekawego, kolejny Silver Chest, Horda minionów, gigant, świetnie, nic ciekawego znowu. Giant Chest przed nami, moi drodzy, czyli bardziej wartościowa, dużo ważniejsza skrzynka. Pierwszy raz otwieram Giant Chesta. Słuchajcie, jeszcze coś chciałem powiedzieć. Aha, jak wy widzicie ten film, to ja jestem na wyjeździe. To jest film, który ja nagrywam z dużym wyprzedzeniem. Ja ten film tak naprawdę nagrywam chyba 5 dni przed tym, jak wy go widzicie. 5 albo 6. Dlatego wiecie, wybaczcie, jak tam już w klanie jest możliwość otworzenia drugiego clan chesta czy coś w tym stylu. Ten, którego teraz tu widzicie, jest naszym pierwszym klanowym clan chestem. Dobra, lecimy z Giant Chestem, moi drodzy. 420 golda, super, przyda mi się. 30 szkieletów. Skeleton Army 1, już wbiłem im drugi poziom. Masa strzałek, wow, nice, przyda mi się. Muszkieterka. No to moi drodzy, musimy wbić poziom zarówno strzałkom, jak i muszkieterce, nie? Muszkieterka kosztuje 4 stówki, no nic, ale potrzebuję jej, bo gram nią na czwarty poziom. Wow, kolejny aż 1000 kosztuje, strzałki za tysiaka też. No ale myślę, że jak otworzymy sobie tego clan chesta, 1600 golda, jaka jazda, nie? Tesla 15. Horda minionów 36. Inferno Tower dyszka. Baby Dragon, jest, mam, moi drodzy, Baby Dragona. Barbarian, tutaj ta chatka barbarzyńców, Skeleton Army, dwa razy Skeleton Army i Cannon 189 razy. No Canona nie korzystam, z Canona nie korzystam, ale na pewno fajnie, że mam to Skeleton Army. Brakuje mi już tylko jednej tutaj, wiecie, sztuki, żeby to ulepszyć. <laughs> Taki żart, z Canona nie korzystam, a tak naprawdę korzystam, bo mój aparat to Canon 1200D. <laughs> No nieważne. <laughs> Nieważne, moi drodzy, taki suchy trochę żarcik. Ulepszmy sobie te strzałki, aż 50 punktów doświadczenia za to dostaniemy. Strzałki na 7. poziom. Super, moi drodzy. I za ile można? Możliwość odblokowania kolejnego clan chesta chyba pojawi się za jeden dzień, jeśli się nie mylę. Zaraz zobaczymy. Chest. Za jeden dzień będzie jakby możliwość ponownego zbierania tych koronek i ponownego odblokowania, będzie, wiecie, możliwość ponownego jakby odblokowania znowu tego 10. poziomu clan chesta, także liczę, że znowu uda nam się zrobić to tak samo szybko. Dobra. Lecimy, moi drodzy, jakiś meczyk, bo słuchajcie, mamy tutaj szóstą minutę odcinka, jeszcze nic nie zagrałem, no ale tak jak mówiłem, dzisiaj mniej gier, więcej gadania, zgodnie z obietnicą, z zapowiedzią. Arena czwarta oczywiście.
Testuję sobie Hoga, ale przyznam się szczerze, że brakuje mi troszeczkę czegoś, okej, to spokojnie, miniony, bo jakby zarówno Hog, jak i ta, co właśnie ma taki atak, co się śmiesznie obraca, nie jest w stanie bić. Kurde, niedobrze. Teraz się bardzo źle zrobiło. Nie sądziłem, on mi fireballem rozwalił ten. A też Hoga rzucę. Co się będę, nie? Co się będę. Hoga też rzucę. Kurde, on ma... Jak ja nie lubię właśnie grać na kogoś, kto ma, wiecie, kto ma jakby inne wieże, bo one właśnie zdejmują ten. O fuck, tutaj poleciały szkielety, a ja wyjmowałem sobie w tym czasie słuchawkę. Dobra, pozbyliśmy się tych szkieletów. Troszeczkę za późno, opóźniona reakcja przez tę słuchawkę, ale wydaje mi się, że balon powinien go tu zakończyć. 1000, znaczy 109 życia ma gościu. Także, o, Baby Dragon. Kurde, ja tego Baby Dragona nie za bardzo mam czym rozklepać. Dobra, mamy wieżyczkę pierwszą, super. Okej, zróbmy tak, barbarzyńcy. Barbarzyńcy i miniony. Liczmy, że te miniony pokonają Baby Dragona, ponieważ barbarzyńcy nie są w stanie go atakować. Tak jak mówię, odkąd zacząłem używać Hoga, brakuje mi troszeczkę jednostek, które są w stanie bić właśnie jednostki latające, ponieważ mam tylko muszkieterkę i miniony. I to naprawdę właśnie, właściwie to tak naprawdę wszystko. Okej, no polecę tutaj Hogiem, bo on jest w stanie troszeczkę przytankować. Ja go mam na czwartym poziomie, to on naprawdę całkiem fajnie sobie tutaj radzi. No niestety tutaj chyba w tym momencie stracę również wieżę. Oj, żebym dwóch nie stracił tylko. No dobra, już puszczę to, nie będę rzucał strzałek, bo to trochę bez sensu. Może polecimy od razu po wieżę z królem. Mógłbym spróbować. Zobaczymy, czy mi się uda. Polecimy balonikiem. Świetnie, bo on postawił tego gościa na koniku, <laughs> więc on nie jest w stanie, no w sensie, więc wypstrykał się z pewnej ilości eliksiru. Okej, Baby Dragon jest sfokusowany ładnie na wieżę, więc mogę spokojnie Hoga, Hog Ridera, lecimy. Baby Dragon jest sfokusowany na wieżę, więc mogę spokojnie go sobie atakować minionami. Nie bojąc się o to, że padną. Dobra, tutaj w taki sposób zaatakujmy. I od razu kontra, szybka kontra, wysyłamy balonik. Również, ojejku, niedobrze, ten Baby Dragon... O fuck, ale wyrwałem, nie? Baby Dragon rozłoży balon, zanim dokądkolwiek doleci. No niestety, strasznie mocno dostałem. Strasznie mocno tutaj oberwałem. Dobra, lecimy z Hog Riderem. Nie przestajemy, o nie, kurde, no. On ma te wieżyczki, jak ja tego nie lubię, nie? One ściągają na siebie ataki Hog Ridera, czy tego Hog Ridera, czy właśnie... Dobra, barbarzyńcy. Czy właśnie tego, czy właśnie na... Kurde, no i patrzcie, balon idealnie na Baby Dragona, nie? Idealnie na Baby Dragona, no masakra, no to mnie zbytnio nie... To mi nic w tym momencie nie da, jak wiecie. Balon ładnie puszczony w Baby Dragona, no to co poradzić, no. Baby Dragon rozklepuje balonik na luzie. Okej, no są szkielety, aj.
Zepsułem to bardzo. Zepsułem to bardzo. Armia szkieletów. Coś, co lata najlepiej. Dobra. Może to wybronię. Nie dajcie mu tam zaatakować. Kurde, no i przegraliśmy, moi drodzy. No cóż, no 1300 pucharków, to już jest nie byle co, tak? To już jest nie byle co. <laughs> Ja wiem, że wy tutaj niektórzy są, co mają po 3000 w tym, w klanie. No ale dobra, lecimy sobie kolejny meczyk. Tym razem ktoś słabszy, no 1304. Najwidoczniej, znaczy najwyraźniej będę musiał też troszeczkę zmodyfikować deck, bo widzicie, jak przeciwnik gra Baby Dragonem, to mam troszeczkę problem. Ok, dwa razy jednostka latająca. O kurde. Tylko żeby ten balon. Aj, no i uderzył, no i zepsułem. No i zepsułem. Dobra, wyślę tutaj też balon. Oj, myślałem, że ten Baby Dragon troszeczkę szybciej padnie. On jednak ma dużo życia. Kurde, no i ma, wiecie, ona mi rozwali ten balon, zanim zdąży. O, przynajmniej uderzył, spoko. Myślałem, że wiecie, że raczej, że rozwali zanim cokolwiek, no te gobliny. Z tymi goblinami to może być ciężko, no. Dobra, straciliśmy jedną wieżę, spokojnie, nie poddajemy się. Nie poddajemy się na pewno. Giganta też, szkielety raczej rozbiją się o wieżę. Ale moi drodzy, ostatnio miałem taki kozacki mecz, serio, no wszystko w nim. Taka była gra, naprawdę, taka była zawzięta rywalizacja. Jejku, strasznie. Czy on wrzuci tu szkielety? Powinien rzucić szkielety, nie? Skeleton Army, więc osłońmy może giganta na ślepo, rzucając strzałki. O, widzicie? Nawet nie taki głupi ruch. Niby na ślepo, ale jednak w odpowiednim momencie i coś trafiłem. Dobra, mamy tę wieżyczkę, bo Hog chyba zdąży zadać chociaż jedno uderzenie, dokładnie. Mamy jedno uderzenie. No mówię, gram sobie teraz, testuję tego Hog Ridera. Dobra, armia szkieletów, ona powinna te gobliny tutaj jakoś zaorać, chociaż kurde, ta Baby Dragon mi na pewno wiecie, na pewno Baby Dragon mi rozwali te armię szkieletów, bo on ma atak obszarowy. Kurde, no niestety. Zostaje tutaj, oj, jednostki latające na. O dobra, nawet w tym momencie, no w tym momencie ten balonik totalnie bez sensu, nie? W tym momencie ten balonik totalnie bez sensu. Spróbuję mu rozłożyć wieżę z królem. Dlaczego nie? Spróbujemy mu położyć już wieżę z królem. Spróbujemy go jakoś przeraszować, zobaczymy, co on zrobi. Rzucam oczywiście strzałki, żeby pilnowały tutaj. Dobra, on rzucił szkielety.
Dobra, spróbujmy w taki sposób. Ja mam to Skeleton Army na wyższym poziomie od niego, no liczmy, że coś mi to tutaj da. Dobra, rzućmy balon. Z tego co zaobserwowałem, on nie ma żadnych budynków, więc które byłyby w stanie ewentualnie... Ojejku, nie, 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 to się nie przebije. To się nie przebije. Patrzcie, jedna osoba ogląda mój mecz. <laughs> Jedna osoba ogląda mój meczyk na żywo. Pewnie klanowicze. <laughs> Ktoś z klanowiczów na pewno. No i widzicie, w tym momencie leżę, bo nie mam nic, co jest w stanie bić, tego Baby Dragona. A on mnie, wiecie, a on mnie tutaj strasznie, strasznie mocno oklepuje, także wydaje mi się, że mój deck wymaga lekkiej modyfikacji. No ale powolutku się turlamy, zdobywamy te korony, zawsze coś. No dobra, zobaczmy sobie, co w tym decku można by było wyrzucić. Skeleton Army niekoniecznie. No mógłbym grać bez balonika, nie? Tylko no wtedy, co, zamiast balonika myślicie Baby Dragon na przykład? Wiecie, no kurde, ten balon jest co jak co, ale mocny. Próbujmy. Chociaż to jest zupełnie taka wymiana, która wydaje mi się taka no dość, dość, dość kontrowersyjna. Ale spróbujmy tak zagrać już. Spróbujmy zagrać zamiast balonika z Baby Dragonem i zobaczymy, jak to wyjdzie. Lecimy. Lecimy, zobaczymy. No sam jestem ciekaw. Oj, kopnąłem w głośniki. Dzisiaj sobie głośniki kupiłem i położyłem je pod nogami i już w nie kopnąłem. No jestem ciekaw, jak to będzie. Dobra, zacznijmy może od barbarzyńców. Okej, on zaczął tutaj od... Dobra. No to mnie zaboli bardzo, bo ta, co tak atakuje naokoło siebie, jest bardzo mocna na tę Skeleton Army, ale szybko ją załatwię jednostkami latającymi, ponieważ ona nie może być jednostek latający. Pekka, moi drodzy, Pekka, okropnie duży damage. Rzućmy tu Baby Dragona w takim razie, bo Pekka nie jest w stanie atakować Baby Dragona. Kurde, niedobrze, że się wieża go sięga, nie? Bardzo niedobrze, że wieża tutaj. Coś mały atak ma w sumie ten Baby Dragon, jak tak patrzę. Podejrzewam, że jego główną zaletą jest fakt, że ma atak obszarowy. Dobra, wydaje mi się, że kwestia puszczenia Hoga tutaj. Okej. No jasne. On na tą rakietę zużył dużo eliksiru, tak podejrzewam, więc Hog jakby tutaj w tym momencie kończy gościa. Dobra, niech on sobie tam leci dalej. Te szkielety rozbiją się o wieżę, więc tutaj nie mam co się martwić. Puszczę sobie szybko tutaj, puszczę sobie znaczy się na spokojnie tutaj giganta. Miniony jest w stanie bardzo ładnie zbić ta babka, no ale na razie zdążą przynajmniej te szkielety załatwić na pewno. Dobra, robi się troszeczkę niemiło, nawet to w sumie troszeczkę mało powiedziane. Chyba stracimy chyba tę wieżę, no. Nie za bardzo mam co zrobić. Nie za bardzo miałem co tam rzucić, żeby to jakoś w miarę działało. No dobra, teraz już raczej się wybronię ze wszystkiego, co tutaj mamy. Pekka, moi drodzy, Pekka, no Skeleton Army na Pekkę, nie? Skeleton Army. Pekka ma duży damage, ale nie, ten damage nie jest obszarowy, tak? Także jakby, okej, zużył rakietę, świetnie. Hog Rider, w takim razie w tym momencie polecimy sobie Hogiem. Ojejku, ładnie, Skeleton Army.
No dobra, pozbądźmy się tych szkieletów. Najprościej <laughs> jak się tylko da, czyli po prostu używając strzałek. Dobra. O, to jest coś, czym warto się zainteresować, ta mega pekka, która tu idzie, bo to jest chyba mega pekka, bo on naprawdę buduje tutaj bardzo potężny w tym momencie skład. Tą babkę trzeba jak najszybciej załatwić, wiedźmę, bo ona będzie, bo wiecie, mega pekkę łatwo można rozwalić armią szkieletów, ale ona mi ten... Okej, spalił rakietę, świetnie, tutaj jest pekka, dobra, miniony na pekkę będą spoko, rzucam giganta. No dobra, tutaj będzie w miarę taka wymiana sensowna, Hoga zaraz za tym i osłaniamy może, okej, znowu mega pekka. Niedobrze, bo ona klepie bardzo, bardzo duży damage. Tak jak widzicie, zaraz zobaczycie, pyk. No okropnie duży damage. Dobra, znowu mnie atakuje dość takim, wiecie, tutaj jakoś bardzo tak, jakimś takim bardzo chorym składem. Dobra, rzućmy strzałki. Giganta, żeby tankował, bo robi się w tym momencie bardzo niebezpiecznie dla nas. Skeleton Army. Stracimy to wszystko, stracimy, no. Mocniej nas zaatakował gościu. No. Niestety, no niestety. Kolejny mecz przegrany, moi drodzy. 3 przegrane mecze. O ile do klanu mam, o ile do klanowiczów mam super, no to niestety <laughs> już skilla nie mam. O piesku. Piesek się rozłożył tam na materacu, bo akurat mam rozłożony. I wzdycha. Co tak wzdychasz? Nie podoba ci się, jak gram. No ja wiem, że mu się nie podoba, no co poradzę. Co poradzę, że gram jak gówno. <laughs> Nie, no nie przeklinamy, dobra. Pora wziąć się za siebie. Lecimy barbarzyńcy. Ojejku, bardzo kiepski pomysł. Nie ma tu nic, co jest w stanie bić jednostki latające. Puśćmy Baby Dragona w Baby Dragona. Wydaje mi się to jakoś najbardziej... O, świetnie. Na armię szkieletów Baby Dragon idealna, idealna opcja w tym momencie. Bardzo fajnie zagrałem. Chociaż przez przypadek to jednak mimo wszystko bardzo fajne zagranie. <laughs> Jest i Pekka. Ona nie jest w stanie bić naszego smoka. Także po prostu pobiegnie sobie dalej, rzucimy miniony. Jejku, co ten pies robi? Wyciera się? Wyciera się o ten, jak to się mówi, o materac i wzdycha. O, w ogóle jaki nick gościa, E równa się MC kwadrat. <laughs> Okej. No, myślałem, że jeszcze jeden raz chociaż zaatakuje, byłoby super. Oni mają dość mało życia. Muszkieterka wydaje mi się, że zdejmuje ich na strzała. No prawie na strzała. <laughs> Na tym poziomie, na którym mam. Kurde, no coś za dużo przegrywam, nie? Za dużo przegrywam. A wiecie jak to jest? Przestanę nagrywać, usiądę sobie, położę się w łóżeczku na spokojnie, wejdę sobie na telefonie i zaraz się odrobię. <laughs> Zaraz się odrobię. No ale cóż, dzisiaj musicie mi wybaczyć, że troszeczkę gorzej. Że troszeczkę gorzej idzie. Myślę, że to głównie kwestia faktu, iż... Dobra, ten smok sobie powinien całkiem spoko poradzić. Hog Rider. Bardzo niedobrze. Armia szkieletów.
Powinienem bardziej te latające chyba miniony dać, nie? Chyba powinienem minionami tutaj atakować. Dobra. Hoga również rzucam. Chociaż ten smok chyba by sobie poradził. No. Niepotrzebnie nawet Hog Ridera tutaj rzucałem. No, ale już doszedł aż tutaj, nie? Dobra. Mamy razy 2 eliksir, więc zacznę atakować może od tej strony. Giganta z przodu. Idzie Pekka, spoko. Na Pekkę wystarczą mi miniony. Również postawię Baby Dragona. Kurde, mogłem poczekać z tym Baby Dragonem, poczekać na te strzałki, nie? Dobra, zaatakujemy go również strzałkami. Dobra. Ciebie się raczej nie boję. Hog Rider. Może być ciężko tutaj z tą wieżą, nie? Może być ciężko. Może być ciężko, bo naprawdę gościu raszuje jak szalony. Raszuje tę wieżyczkę jak szalony. Dobra, Baby Dragon na Baby Dragona. Kurde, on zawsze ma tę armię szkieletów, nie? Zawsze w tym momencie, kiedy ona jest mu najbardziej potrzebna, to akurat ją ma. Denerwujący gość, denerwujący. Dobra, on będzie teraz atakował we mnie jak głupi. Ja również. <laughs> Również mam to w planach w takim razie. Dobra, Hoga w tym momencie rzucę tak jak on. Powinien skręcić na tę wieżę, tak? Tak to działa? O, no proszę, nawet tego nie wiedziałem, tylko podpatrzyłem to od niego. Zobaczcie, jak to za każdym razem można się czegoś nauczyć, nie? Dobra, lećmy z Baby Dragonem. No te gobliny mogą mnie tu boleć, więc rzucę armię szkieletów, bo tylko to mi zostało. Jest i Hog. No, on się rozbije o te szkielety. Dobra, ładnie. 900 życia ma wieża przeciwnika. Rzucam tu giganta, żeby tankował. Żeby tankował właśnie jakieś tutaj różne niespodzianki. Dobra, niech Hog leci tam do przodu. Baby Dragona rzucamy. On rozwali te gobliny. Aj, mogłem rzucać te strzały. Myślałem, że on rozwali te gobliny. 164 punkty życia mu zostały. O, masakra. Masakra, moi drodzy. Dzisiaj już straciłem ze 100 pucharków, nie? Masakrycznie. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. O, piesku, teraz piesek chce wyjść. Wypuszczę go, jak ten meczyk skończymy. Też myślę, że już po tym meczyku będziemy kończyli, bo już odcineczek 21 minut trwa, no więc wszystko przegraliśmy, no bywa i tak. Kurde, no ciężko, ciężko tu jakoś. No bo Baby Dragon jest mega dobry na armię szkieletów, a z kolei armia szkieletów jest dobra na Pekkę, więc... Dobra. Barbarzyńców rzucę. O. Teraz jakoś poszło, mam nawet mocny skład tutaj w tym momencie. Osłaniałbym ich strzałami.
Nawet nie jest to potrzebne, mam takie wrażenie. Dobra, muszkieterkę. Lecimy od razu po wieżyczkę z królem, nie? <laughs> Horda, no niedobrze, horda jest dość mocna, a ja nie mam akurat. Słyszycie w ogóle, jak to krzesło skrzypi? Masakrycznie. Dobra, lecimy z Baby Dragonem. 1400 życia. Kurde, ale będziecie mnie wyzywali. Co się piesku dzieje? Odkrztusił sobie teraz. <laughs> Będziecie mnie wyzywali, że nie umiem grać. Ja wiem, że będziecie wyzywali. No trudno, no. W tym odcinku zapomniałem powiedzieć na początku, byłem zaaferowany klanem. To co już będę zawsze mówił, że nie umiem grać i żeby do mnie ludzie nie przychodzili, jak chcą oglądać, jak ktoś umie grać, bo ja nie umiem grać, tylko gram, bo lubię. <laughs> Gram for fun. Dobra, no mam przewagę. Mam przewagę, bo mam jedną wieżę zniszczoną, on nie. Więc to jakby już, jeżeli to utrzymam, to wygrałem, tak? To już mi daje wygraną. Strzały, żeby tu wszystkiego w ogóle się pozbyć. Dobra, niech będzie armia szkieletów, chociaż to głupie na muszkieterkę. Kurde, no i za późno. Chciałem po prostu, wiecie, że właśnie jak najszybciej móc rzucić tę armię szkieletów. Dobra. O, miniony też to jest głupi pomysł. Okej, on rzucił hordę. Baby Dragon. Na hordę pewnie. Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Pyk, lecimy sobie tutaj w takim razie. Z Hog Riderem, żeby on sobie tam, wiecie, tam ich orał. Dobra, zaraz polecimy z armią szkieletów. Patrzcie, już tylko 500 punktów życia ma wieżyczka z królem przeciwnika. Także, no już tutaj niedługo będę miał kolejnego Hoga. Także lecimy sobie od razu oczywiście z kolejnym Hogiem. O kurde, balon. Ale nas zrobił w balona. Dobra, na szczęście ja mam w sumie... No i dobra, lecą strzałki, moi drodzy. To tyle. Wygraliśmy. Co się stało? Co tu się stało? Moment, coś co strzela. Dobre na hordę. Ty. Ty. No dobrze, barbarzyńcy. Hog Ridera. Nie, mam strzałki. Wygrałem. Wygrałem. Jeżeli uda mi się to wybronić, to wygrałem, bo strzałki go rozwalą. Uff, dobra, moi drodzy, wreszcie jeden wygrany mecz na koniec. Chociaż jeden mecz wygrany na koniec, tak? Golden Chest nawet, to fajnie. Uczciwa nagroda, ciężka praca, opłacało się, dobra. Bo może jak wygram jeszcze jeden mecz, zagrajmy jeszcze jeden ostatni meczyk dzisiaj. Bo jak go wygram, no to może, wiecie, także do zera, że tak, w sensie jak rozwalę wszystkie te trzy wieżyczki, to dostaniemy, to będziemy mogli otworzyć jeszcze Crown Chesta, także myślę, że spoko opcja.
No muszkieterka. I osłaniamy go strzałami, nie? Bo ten pewnie czeka z armią szkieletów. Uuu. To nawet nie wiem, czy ma duży damage, czy co to. <laughs> Dobra, rzućmy tu jakimiś, wiecie, gra kartami, które ja pierwszy raz widzę w życiu w ogóle. <laughs> Ale no coś to jakoś mu słabo wyszło. Ten początek jakoś mu tak średnio wyszedł. Dobra, Baby Dragona również tutaj rzucimy. W tym momencie. Hog się aż tak daleko przedarł? Dziwne, pozwolił aż tak daleko przedrzeć się Hog Riderowi? Ciekawe. Ciekawe. Może testuję sobie karty. Nie, miniony na tą to nie jest dobry pomysł. Za to doskonałym pomysłem są na pewno barbarzyńcy. On zużył troszeczkę na wyrzut tej beczki. Nie wiem dokładnie, ile to kosztuje eliksiru, ponieważ chyba nawet tego nie mam. Ale no, na pewno zużył trochę eliksiru, żeby właśnie wyrzucić tę beczkę. Więc no mogę być spokojny. Okej, to jakieś ogniki, ale to prawie mi to nic nie zrobiło, nie? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, on na pewno zbiera eliksir w tym momencie, żeby coś tutaj na mnie rzucić. Knighta? Knight nie jest zbyt dobrym pomysłem, tak mi się wydaje. Hoga rzucam i go kończymy, nie? Hoga rzucam, lecą strzałki i koniec po gościu. Wygraliśmy. <laughs> Wygraliśmy, no to Crown Chest będzie nawet dzisiaj jeszcze. Dobra, to był ostatni meczyk, ja pieska miałem wypuścić, więc już go idę wypuścić, moi drodzy. Crown Chest oczywiście dzisiaj jeszcze na sam koniec, open, otwieramy 302 golda, 3 gemy, Tesla, Horda, Gobliny i Giant. Fajnie, spoko, gigant mi się przyda. Gigant mi się na pewno przyda. Oglądaj, jeśli chcesz, kiedy odcinek, pozdro YouTube. O, <laughs> nagrywam na zapas. Nagrywam na zapas. Pozdro z odcinka. Wykrzyknik. Proszę bardzo. No. Także pozdrawiamy tutaj oczywiście. No już pieska, no już go muszę wypuścić. <laughs> Także ja się z wami żegnam. Liczę, że odcinek się spodobał mimo tych porażek. Liczę, że wiecie, fajnie udziela wam się też poniekąd ta zajawka, że te pierwsze skrzynki. Ja się na przykład, no mega, mega się cieszę, że no wiecie, kwestia chwili, 2 dni i mamy pierwszą skrzynkę, w sensie czy 3 dni mamy całego clan chesta zrobionego. Wow. I że mówię, w 2 godziny cały klan się uzupełnił. Mega to mnie buduje. Cieszę się, że właśnie są tu ludzie, których łączy tak naprawdę poniekąd tylko to, że grają w tę samą grę i oglądają mnie. To jest super. No, także życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia. Najdłuższy odcinek z Clash Royale do tej pory to jest. <laughs> Cześć!